Jak się myśli o tym, to czy ty, tak jak w jakiś sposób byś, czy by ktoś mógł powiedzieć, że ty jesteś uchodźcą?
No.
Przez to, że wyjechałaś z kraju, gdzie jest wojna?
No i jednak, wiesz, u nas nie mówią jakby to, jakby tak oficjalnie, czy jakże, że tam jest jakby wojna, ale nie możesz być uchodźcem.
A czy ktoś by mógł tak powiedzieć? Nie może być. Nie.
Nie, nie możesz być uchodźcem.
Że nikt nie mówi, że tak jak tak officially, tak jak technically, nie wiem, tak powiedzieć po polsku, to może ktoś by powiedział, że bo to jest refugee, to jak wyjechałaś z Ukrainy, przez to, że było gorzej i była wojna i to czy wtedy tak jak oficjalnie możemy powiedzieć, że jesteś uchodźcem?
<laughs> Mhm. Uchodźcem. No nie, nie jestem.
<laughs> Nie. <laughs> Okej.
<laughs> Bo wiesz, bo ta wojna jest tylko w dwóch miastach, tak jakby.
Ale jest wojna.
No tak, no tak.
To może powiedzieli, o nie, ona też.
Ale wiesz, oni mówią, że tak jakby to wojna, ale to nie wojna, bo ty nie możesz na przykład być uchodźcem albo coś tam w tym stylu.
Aha. Nie możesz.
Nie, nie możesz, nie.
A, okej. Znaczy, że Polska nie myśli tak o Ukraińców.
Mhm, że uchodźcy. Nie, nie, nie. Po prostu bardziej jak, że przyjechali ludzie do pracy.
Nie, okej. Okej.
Bardziej do pracy.
A, okej.
I czasami właśnie też dziwię się, że o, 4 lata tutaj mieszkasz, wiesz, bo ogólnie Polacy też przyzwyczajeni do tego, że tam Ukraińcy przyjeżdżają, wiesz, tam na parę miesięcy, tam na pół roku, może, wiesz, dopóki się skończy tam wiza, zarobią, no i wyjeżdżają, wiesz, z powrotem na przykład na Ukrainę.
Mm. Tak. Mm. Mhm.
I też czasami dziwię się, o naprawdę, że tyle mieszkasz w Polsce, że dlaczego, <laughs> wiesz, tak też tak dziwię się niektórzy ludzie.
Mhm. Też słyszałem, że ludzie z Ukrainy, nie, tak, że ludzie z Ukrainy właśnie jest im wygodniej w Polsce przez to, że Polska jest słowiański kraj.
Mhm. Tak.
Że jest podobna kultura, podobny język, a jakby już wyjechali do Niemczech, to jest tak jak coś całkiem inne.
Mhm. Mhm. No tak, tak.
To jest całkowicie inny język i też inna kultura. Czy ty uważasz, że my jesteśmy, tak my jako Polacy jesteśmy tak jak twoim takim słowiańskim bratem albo coś takiego, tak?
Mhm. Żeby no. <laughs> Tak, ja uważam, że tak, tak. Wiesz, jak najpierw przyjechałam do Polski, to w ogóle nie znałam języka polskiego, po prostu żadnego słówka.
Mhm. Aha.
Ale jak do mnie rozmawiali po polsku, to dużo rozumiałam.
Mhm. Aha.
Bo wiesz, bo u nas jest ogólnie cyrylica, tak, tutaj jest jakby inne litery, ale rozumiesz to na słuch, tak?
Aha.
To, co ci mówią, to jednak możesz zrozumieć.
Aha. Aha.
Na początku oczywiście minimalnie, ale chociaż rozumiesz, o co chodzi.
Mhm. Mhm.
Wiesz, a jeżeli oczywiście wyjedziesz gdzieś tam na przykład do Niemców, tak, no to już nic nie zrozumiesz, żadnego słowa, no.
Mhm. Nie. Nie, nie, to jest tak.
Także
Ale takie, czy uważasz, że ta kultura jest podobna?
też podobna, tak, podobna kultura, no.
Mm. Mhm.
Dużo podobnych rzeczy ogólnie, wiesz, czasami tak
Tak jak, czy czujesz się tak jak w domu tutaj przez to, czy raczej nie?
trudno ogólnie powiedzieć. Myślę, że tak, tak, tak.
Chyba bardziej niż jakbyś była w Francji albo w Niemczech.
No, na pewno, oczywiście, no.
Tak.
Czyli wiem, że ten mój akcent i tak wszystkim powie, że <laughs> ja jestem z Ukrainy, ale
No.
Ale czuję się tutaj ogólnie dobrze, no tak jak w domu, no.
Tak.
Nawet lepiej.
Lepiej.
<laughs> No.
No, ciekawe, ciekawe. Ja, wiesz co, ja tylko byłem tak naprawdę w Ukrainie i oprócz tego na zachodzie to nie byłem.
Mhm.
Może w Litwie, ale Litwa też jest część Unii, to też jest trochę inny.
Aha. A czyli nie byłeś w takich krajach Unii Europejskiej, w Hiszpanii?
Wschodnich nie byłem, nie.
A, aha, rozumiem, rozumiem.
W zachodnich to, co ja powiedziałem?
Byłeś.
Tak, w zachodnich krajach to byłem, no, <laughs> prawie ze wszystkich, we wszystkich.
Mhm. Wszystkich. Mhm.
Ale tak jak takie kraje wschodnie, to nie.
Aha.
Tylko byłem w Lwowie.
Mhm. Do Rosji chciałeś by kiedyś pojechać?
Tak. Ja bym chciał, wiesz co, jak byłem młodszy, bardzo chciałem.
Tak? Mhm.
Chciałem zobaczyć Lenina. Ja tak, wow, dla mnie to jest tak niemożliwe, że można go zobaczyć.
A. <laughs>
<laughs> Ja tak, co?
No.
I to jest bardzo ciekawe, że w ogóle takie coś istnieje. A i chciałem zobaczyć te wszystkie te onion domes, wiesz co, takie kopuły cebulowe się mówi po angielsku.
Mhm. Nie, ja nie wiem, a co to jest?
Onion domes. Takie kopuły, wiesz, co jest kopuła?
Mm-mm.
Jak masz kościół i masz taki ten, to jest tak.
No. A, rozumiem, kupol, kupol to po naszemu, że ze złota, tak? Tak jak u nas robią i krzyż jeszcze.
Tak, i jest taki kształt, tak jak cebula.
Tak, no.
To jest, po angielsku mówimy onion dome.
Aha.
To jest tak jak cebulowa kopuła.
Aha, ciekawie. <laughs>
Ale tak się mówi po angielsku, bo to wygląda jak cebula. Ale wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. O tak, już rozumiem.
Te kościoły.
No kupol to po naszemu się nazywa.
E? Jak?
Kupol, kupol, tak, kupol.
Kupel. Ale jak to, a czy masz, to nie jest związane z cebulą <laughs> w ogóle.
Myślę, że nie, na pewno, ale z czym to tak bardzo, wiesz, tak bardzo nie znam.
Nie, okej.
Myślę, że coś związane z religią, ale nie znam się jakoś na ten temat.
Tak. To jest taka religia, gdzie wiesz, ten Bóg to jest cebula.
To.
<laughs> Tak bardzo lubią cebulę. Ja myślałem, że w Polsce ludzie lubią cebulę, ale chyba w Rosji i na Ukrainie to nawet bardziej lubią cebulę.
No, no, no. <laughs> No. <laughs> Ja wiesz, nawet nie myślałam nigdy o tym, wiesz, nie.
Nie? Tak.
<laughs> Że cebula, bo w ogóle.
Tak to się nazywa. Tak. Onion dome, tak się mówi po angielsku.
Aha.
Tak. Tak oficjalnie. To nawet nie jest slang.
Ciekawe, no, no, aha.
<laughs>
Ciekawie.
Tak. Onion domes.
Mhm.
To wiesz, to zawsze było fajne dla mnie. Chciałem po prostu zobaczyć i... Ale mój tata zawsze mówi tak, a po co do Rosji? Tam jest syf, tam nie <laughs> jest...
Mhm. Ach, tak?
<laughs> Po co będziesz jeszcze cię zaresztują albo coś takiego.
<laughs>
Ja tak, nie, nie.
Żeby syf zobaczyć.
Tak. Nie, ale teraz to tak, no może trochę mniej, wiesz, nie, mniej chcę pojechać, tak, bo wiesz, tak jak z tym Putinem, ja tak, ja nie wiem, jak to jest.
Mniej chcesz pojechać, tak? Mhm.
Ja myślę, że Nie wiem, mi się wydaje, że te wszystkie kraje, które powiedzmy, znaczy na szczęście ja uważam, Polska jest część Unii.
Tak, no.
Bo wiesz, jak ja patrzę na to, co się dzieje na Ukrainie albo w Białorusi, to jest, wiesz, i to jest wszystko przez Putina, to jest wszystko przez Rosję.
No. Białoruś teraz to w ogóle porażka, no. Tak, no.
I to jest, wiesz, to jest syf po prostu, to jest okropne, co się dzieje.
Zawsze oni coś wymyślają, wiesz, zawsze coś kręcą, nie?
Tak.
Żeby nie było po prostu spokoju w tych krajach, no.
Tak. To wiesz, to naprawdę mamy szczęście tutaj w Polsce. To jest wow, wiesz, ja się naprawdę czuję dobrze, że mamy szczęście.
Tak. Tak, bo widzisz, bo Rosja jest blisko koło Polski, nie? I właśnie to może być trochę niebezpiecznie i właśnie dzięki Bogu, że Polska weszła do tej Unii Europejskiej, bo widzisz, Ukraina chce tyle lat, ale jednak Rosja nie pozwala to zrobić.
Tak. No. Tak.
Widzisz, zawsze coś wymyślają, a to wojna, albo to coś tam jeszcze, żeby tylko właśnie rządzić chyba jednak tymi krajami, no.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie. Dokładnie tak jest. Dokładnie. I ja wiesz, i to jest tak, że Polska mogła być w tym też.
Tak, tak, tak było, no.
Bo tak było przez długi czas. Ale wiesz, chyba wiesz, jak Polacy myślą, co Polacy myślą o Rosji. <laughs>
No wiem, wiem, <laughs> pisali mi w komentarzach. <laughs>
Tak? <laughs>
Ogólnie, wiesz, zauważyłam, że pisali dużo o Ukraińcach, że to banderowcy, że to tam Bandera, wiesz, i tam Wołyń.
A, okej.
I do tej pory jakby to pamiętają i pod każdym filmikiem mi to wspominają, że ja jestem wnuczką ludobójcy, albo coś tam w tym stylu.
Tak. Tak. Oh, wow. <laughs> Jesus.
<laughs> Serio, albo tam, że twój dziadek zabijał tam polskich dzieci i coś tam w tym stylu.
Okropne. No muszę zapytać swojego dziadka, tak?
Chociaż
Dziadek, czy zabijałeś dzieci? <laughs>
o, tak, no. <laughs> Chociaż wiesz, rzeźnia wołyńska, że ta rzeźnia wołyńska, wiesz, ona była tylko tak jakby tam, no te trzy miasta jak tam powiązane, co jest Lwów, tam Ternopil i wiesz, Iwano-Frankiwsk, tylko trzy miasta.
A, tak. Tak. Mhm.
I ogólnie tylko w tych trzech miastach są na przykład pomniki Banderze wstawiają.
Mm. Mm. Okej.
Ale myślę, że to jest na całej Ukrainie, że dla wszystkich Ukraińców to jest bohater. Chociaż tak naprawdę to jest tylko trzy miasta i wiesz, to jest malutki kawałeczek ludzi, tak uważa.
A, okej. O. O.
No, ale jednak wiesz, tak.
Ale wiesz, Polacy nie zapominają. To jest...
Właśnie, dla mnie to jest dziwne. A w Ameryce też takie coś jest? Bo na Ukrainie czegoś takiego nie ma, że nie wiem, z tym u nas była wojna, to znaczy teraz ja go nienawidzę, bo 100 lat temu na przykład z tym krajem była wojna.
Aha. Aha.
Nie ma czegoś takiego.
Znaczy myślę, że na pewno Amerykanie, powiedzmy, nie lubią Rosję.
Są? Mhm.
To wiesz, ja jestem Polakiem i Amerykaninem, to ja tak wyobraź sobie, że ja...
Ameryka i Rosja tutaj, dlaczego oni tak?
Co? To była zimna wojna, że komuniści.
Przecież, no ale kiedy?
A wiesz, do dzisiaj tak jest, tak.
Aha, czyli do tej pory tak, aha.
To wiesz, ja tak podwójnie nie lubię Rosję.
Aha.
<laughs> Jako Amerykanin i jako Polak, tak Rosja.
<laughs> Aha.
Wiesz. <laughs>
<laughs>
Tak, nie, ale no trochę tak jest. Ale myślę, że nawet jak byłem mały, wiesz, moi rodzice tak ciągle gadali, nie ciągle, ale wiesz, to było takie widoczne.
Mhm.
Ja zawsze mówię, że tak jak Polacy nie pozwolą, żeby inni Polacy zapomnieli, jaka chujowa nasza historia jest, okej?
<laughs> No.
I te okropne rzeczy, które się stały. Wiesz, ja to rozumiem, to ma sens, ale nawet jak miałem 6, tak.
Tak. To trzeba pamiętać, ale jednak przesada trochę czasami jest, no.
Ale <laughs> no może tak jest. Ale pamiętam, jak miałem 6 lat, to słyszałem o te obozy koncentracyjne, o wiesz, o rozbiorach, oczywiście o komunizmie, wiesz, dlatego wyjechaliśmy z Polski przez komunizm.
A, no, no, no. Mhm. Mhm.
To wiesz, to tak jak słyszałem to wszystko o tym i jak to było, jak moi rodzice czekali w kolejkach cały dzień i potem, wiesz, nic nie było na półkach.
A. No tak, tak mi też babcia opowiadała, no, że tam, no,
Ja, że tylko ocet może, a jak był sezon na grzyby, to wtedy też nawet nie było octu i wiesz. A wy tam zbieracie grzyby?
tak. Tak, u nas jest bardzo popularne.
Też. Okej.
A w Ameryce chyba nie, nie? Ty chyba opowiadałeś.
Nie, nie. Wiesz,
My wszystko zbieramy, wiesz, jakieś tam poziomki, grzyby, no cały czas, borówki, coś tam jeszcze, wiesz, co jest w lesie, <laughs> to zbieramy.
no. Wiesz, ja zawsze się dziwiłem, ja przyjeżdżałem do Polski i wiesz, to się trochę zmienia teraz, bo Polska się staje taka bardzo bardziej zachodna, taka bardziej modern, bym powiedział, ale jak było młodszy, to wiesz, tak to było w Polsce, że po prostu się wchodziło do lasu i tam wszystko było.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Było jakieś tam, wiesz, różne owoce takie leśne, to się zbierało to wszystko, to się to jadło.
Tak, no. Mhm. Słoiki, my na przykład też u nas jest popularne, że to wszystko robić słoiki no w Polsce to też już nie ma czegoś takiego, żeby ludzie żeby, no,
Tak. Tak. Nie. Tak, moja babcia właśnie, ona to zawsze robiła, ale moja babcia już nie żyje. I młodzi ludzie tego nie robią, wiesz.
no, no, no.
Ja.
A u nas jeszcze to jest popularne i wszyscy na przykład. Ja do domu przyjeżdżam, wiesz, no to u mnie tam mama to musi wszystko namarynować tam i ogórki, wiesz, i tam pomidory, i grzyby, i różne takie dżemy, wiesz, po prostu kompoty różne, wszystko, wszystko, wiesz, i to jest.
Aha. Okej. A teraz kobiety pracują tutaj. Mają karierę i jeszcze rodzinę, to kto ma czas, żeby robić słoiki?
No, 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 no. Ale to u nas jednak popularne jest.
Wiesz.
Niektóre i pracują, ale jednak, no może przez to, że tutaj jest lepszy poziom życia i ty zarabiasz i możesz sobie wszystko kupić.
Możesz sobie kupić.
A u nas jednak, jeżeli ty możesz sobie pozbierać na przykład te grzyby i nie musisz ich kupować i na przykład zrobisz ich słoiki, tak, no to wiesz, to ludzie myślą, że też, no nie myślą, a na pewno tak zaoszczędzają też, tak?
Tak.
Także no.
Wiesz, ja do dzisiaj robię swoje nalewki.
O, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Ciekawie.
Bo to jest świetne, to jest.
A z czego?
A wiesz co, teraz to oczywiście <laughs> byłem w Hiszpanii,
Aha, a no tak.
ale też robiłem, ja po prostu kupowałem, nie, bo nie mają spirytusu, a po prostu kupowałem wódkę i robiłem z cytrynówkę.
No, no. Czyli u nich nie ma spirytusu w ogóle?
W Hiszpanii nie ma spirytusu, jest tylko wódka.
Aha.
To robiłem cytrynówkę, ale robię z miodem.
Mhm. Ciekawie.
I było takie drzewo tam na ulicy, niedaleko gdzie mieszkałem, z cytrynami.
Aha.
To po prostu zbierałem swoje cytryny i robiłem cytrynówkę i każdemu to smakowało.
No, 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 fajnie.
Ale jak mieszkałem w Polsce, to robiłem, wiesz, z wszystkiego. Zrobiłem z rabarbaru nalewkę, zrobiłem nawet z kiwi, ale to dziwnie wyszło z kiwi, tak.
Aha. Z kiwi? Ciekawie.
Tak, zrobiłem z malin, z truskawek, z dzikiej róży też zrobiłem jakoś tak.
Mhm. Tak?
Tak.
Fajnie.
To wiesz, to tak.
Jaka była najsmaczniejsza?
Jak to się nazywa?
Rabarbar?
Nie, malinowa.
A, malinowa, no, no, no.
Malinowa była najlepsza. Ale macie nalewki tam na Ukrainie?
Też mamy, też są bardzo popularne, no, u nas nalewki, wino, także też mniej więcej to są.
Okej. Okej. A, no.
Koniak u nas jest bardzo popularny.
Koniak.
W Polsce chyba nie. Nie, bo często u mnie proszą, zamawiają nawet, żeby z Ukrainy.
Nie.
Dziękuję wszystkim, kto oglądał ten filmik do końca. Proszę też zasubskrybować mój kanał i też kanał Dave z Ameryki. Zostawię link pod tym filmikiem. Proszę pisać komentarze też i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!